W środę 10 kwietnia przedstawiciele Wisły Kraków w składzie Karolina Biedrzycka, Rafał Wisłowski oraz Tomasz Czwartkiewicz wzięli udział w konferencji Młodzi o Sporcie organizowanej przez Instytut Przedsiębiorczości UJ-u. Myślę, że jest to dla nas olbrzymie wyróżnienie. Mogliśmy opowiedzieć o zarządzaniu kryzysem na przykładzie Wisły Kraków, sięgnąć pamięcią do tych momentów, trudnych momentów w historii Wisły, ale o tym jakże udanym zakończeniu, które możemy na co dzień obserwować. Myślę, że tę wiedzę, którą przekazaliśmy odbiorcom, absolwentom, studentom UJ-u, będą mogli wykorzystać w przyszłości. Jest to pewna wartość dodana. Bardzo dziękujemy organizatorom i tak licznie przybyłym słuchaczom za to, że zechcieli poznać tajniki naszej pracy, codziennej pracy, z którą się zmagamy.
Nasze spotkanie, moje, Jarka Królewskiego i Bogusława Leśnodorskiego z piłkarzami tak naprawdę było w pewnym momencie skwitowane tak, no, po prostu krótkim zdaniem, bo to, co my powiedzieliśmy zawodnikom, ten nasz plan sześciopunktowy, który musimy wykonać przed odzyskaniem licencji i później trzy kolejne punkty, które chcieliśmy zrealizować właśnie po tym, jak już tą licencję odzyskamy. To wszystko nasi zawodnicy wysłuchali, ale ja też powiedziałem, ja mam świadomość tego, że wy już tyle obietnic słyszeliście, że to, co my powiemy, to jest nieważne. Tak naprawdę będą się liczyły te czyny, które wystąpią.